Wyborcza ma dostęp do kompromitujących materiałów prezesa PiS. Dziś w mediach masowo pojawiały się zapowiedzi publikacji informacji, które jutro rano mają ujrzeć światło dzienne. W ocenie polityków i internautów, te mogą diametralnie wpłynąć na wizerunek partii. Szykuje się skandal dekady, a PiS już odwołał polityków z porannych audycji. Wyborcza, w ocenie głosów, które pojawiają się w mediach, ma dostęp do taśm Kaczyńskiego. Dziennikarze mieli dotrzeć do informacji, które na dobre pogrążą wizerunek partii, a przede wszystkim ujawnią zakulisowe rozmowy prowadzone przez prezesa. Politycy PiS mówią o pseudorewelacjach, a sam dziennik i jego pracownicy nie mają wątpliwości, ten skandal przejdzie do historii. Co Wyborcza ma opublikować o Jarosławie Kaczyńskim? Tajemnicze taśmy i brat cioteczny w tle w związku z licznie pojawiającymi się doniesieniami mediów, a przede wszystkim zaangażowanych w sprawę internautów, wokół sylwetki prezesa PiS narosło dziś wiele kontrowersji. Dziennikarze mieli dotrzeć do taśm, które przekazał brat cioteczny polityka. W programie Onet rano Tomasz Lis zapowiedział polityczną bombę, która ma wybuchnąć jutro, najdalej pojutrze. Okazuje się, że to natychmiast zauważyli internauci oraz politycy opozycji. Dziennikarze oraz przeciwnicy polskiej prawicy nie mają wątpliwości, jutro rano wybuchnie skandal. W tle nie tylko bulwersujące informacje w sprawie Jarosława Kaczyńskiego, ale i postać jego brata ciotecznego, który miał dostarczyć taśmę dziennikowi. Kim jest Jan Maria Tomaszewski? Zaskakujący wywiad o relacjach w rodzinie. Brat cioteczny Jarosława Kaczyńskiego jest doradcą w zarządzie TVP. Jan Maria Tomaszewski to syn siostry Jadwigi Kaczyńskiej. Mężczyzna miał poinformować, podążając za doniesieniami innych mediów, że jest w stanie ujawnić materiały, które wpłyną dramatycznie na wizerunek prezesa partii.
Mężczyzna nagrywał swojego krewnego od dłuższego czasu. W związku z analizą wywiadów Tomaszewskiego o swoim kuzynie warto wspomnieć, że ten ciepło wspominał wspólny czas spędzany w towarzystwie krewnego. My zawsze o sobie mówiliśmy brat, nie kuzyn. Jestem rok młodszy od Jarka, wychowywaliśmy się razem, oni często bywali u nas, ja u nich cały czas. Kochaliśmy się jak bracia, to jasne, że byliśmy i jesteśmy blisko, mówił w jednym z wywiadów Tomaszewski. W związku z działaniami, które zapowiedzieli dziennikarze, pojawiły się liczne głosy, które mówią o wielkim skandalu. Większość z niepokojących wypowiedzi znaleźć można na Twitterze. Pani Mazurek już wie, co będzie w jutrzejszej Wyborczej. Na szczęście ludzie ocenią to sami. Swoją drogą ciekawe, że zamieściła odpowiedzi PiS, a nie dała pytań, jakie zadaliśmy Jarosławowi Kaczyńskiemu, napisał Wojciech Czuchowski na swoim profilu. Niestety, nie zdążyliśmy podnieść nakładu jutrzejszego wydania Gazety Wyborczej. A zatem, jeśli ktoś nie ma jeszcze naszej cyfrowej prenumeraty, zawsze może wykupić, to spacer do kiosku rekomenduję z samego rana, napisał na swoim profilu Jarosław Kurski. Słyszę, że jakaś niezbyt nowa taśma, że srebrna, że JK, jutro w GW i Red. Czuchnowski. Dużo w tym wszystkim emocji, podkręconych aurą tajemniczości. Polecam na spokojnie poczekać, sam z ciekawością przeczytam Eryki ocenię dopiero po fakcie, jeśli ten nastąpi i będzie, co napisał Marcin Makowski na profilu twitterowym. Nie wiadomo jednak, czy te wiadomości się potwierdzą. Miliony zaniepokojonych Polaków oczekują na publikację porannego wydania Gazety Wyborczej. O całej sprawie będziemy na bieżąco informować na pikio.pl. Prosimy o śledzenie naszej strony.